Jeżeli potrzebujesz wszechstronnej przestrzeni bagażowej, która zapewni komfort i funkcjonalność w każdej podróży, poznaj MFT BackBox. Box montowany na hak holowniczy, jedyny na rynku, który może zmieścić 4 pary nart. Pojemność tego modelu wynosi aż 300 litrów, co czyni go znakomitym wyborem na dłuższe wyjazdy, a jednocześnie pozwala na przewożenie przedmiotów o nietypowych kształtach, takich jak walizki, torby, sprzęt sportowy czy większe zakupy. Dodatkowym atutem jest możliwość dokupienia adaptera, który umożliwia przewożenie do 4 par nart. Jest to świetna opcja dla miłośników sportów zimowych, eliminując potrzebę montowania dodatkowego sprzętu na dachu. Maksymalna długość nart to 187 cm. Solidna konstrukcja wykonana z wytrzymałego tworzywa ABS gwarantuje odporność na różne warunki atmosferyczne, w tym intensywny deszcz czy też promieniowanie UV, co sprawia, że Twój bagaż jest zawsze odpowiednio chroniony. Dodatkowo aerodynamiczny kształt boksu redukuje opór powietrza, co przekłada się na niższe zużycie paliwa i cichszą jazdę, w przeciwieństwie do tradycyjnych boksów dachowych. Montaż jest szybki, intuicyjny i nie wymaga dodatkowych narzędzi. System mocowania na haku holowniczym zapewnia stabilność i bezpieczeństwo w każdych warunkach drogowych. Boks ma ładowność aż 57 kg, co sprawia, że bez trudu przewieziesz wszystkie potrzebne rzeczy. Dzięki funkcji odchylania dostęp do bagażnika samochodu jest możliwy nawet przy zamontowanym boksie, co znacznie zwiększa wygodę użytkowania. W trosce o bezpieczeństwo boks został wyposażony w centralny zamek, który skutecznie zabezpiecza przewożone przedmioty przed kradzieżą, a także nowoczesny system oświetleniowy LED zasilany poprzez 13-pinową wtyczkę, który obejmuje światła pozycyjne, kierunkowskazy, światło przeciwmgielne oraz podświetlenie tablicy rejestracyjnej. Co więcej, MFT BackBox spełnia rygorystyczne normy City Crash Test, co potwierdza jego wytrzymałość i bezpieczeństwo podczas użytkowania. Dodatkowym atutem są wzmocniona podłoga oraz siłowniki, które ułatwiają otwieranie pokrywy, minimalizując konieczność użycia siły. Podsumowując, MFT BackBox to elegancki, wszechstronny i praktyczny boks na hak holowniczy, idealny zarówno na co dzień, jak i na długie podróże. Dzięki swojej pojemności i łatwości montażu oraz możliwości rozszerzenia funkcjonalności poprzez adaptery jest to doskonałe rozwiązanie dla wszystkich, którzy potrzebują dodatkowej przestrzeni bagażowej, niezależnie od tego, co przewożą. Box MFT możesz kupić na ehaki.pl.